28 lutego ta data przejdzie do historii Raciborza, tak samo jak Raciborska Fabryka Kotłów. Dziś swoją działalność zakończyła spółka Rafako.
5, 4, 3, 2, 1. Dziękujemy wszystkim za współpracę.
No niestety trzeba się rozstać, ale trzeba żyć dalej. Dużo ludzi gdzieś tu znalazło tą pracę, jakby tak mają coś już poogarnięte, ale masa ludzi jest bez pomysłu, nie wiedzą, co zrobić. Całe życie tu zostawili.
Boją się Państwo tego, co będzie? Jak zakład przestanie już funkcjonować ostatecznie?
Znaczy już przestał istnieć. A co będzie, to czas pokaże.
No nie ma co się czarować, no jak to się mówi, no ktoś tam coś, jak to się mówi, niby obiecali, ale zostało tak, jak zostało, no. Dzisiaj wszyscy pracownicy odchodzą i do widzenia, mają nowe prace. Nie wiem, że ktoś nie skorzystał z tego, jak to się mówi, że tutaj był taki potencjał, po prostu zostawili to. Ludzie idą do nowej pracy i co oni myślą, że oni przyjdą sobie po 3 miesiącach? Do czego tutaj? Jak już każdy będzie miał nową pracę i co tamtego nowego pracodawcę będzie oszukał, że tu ma przyjść? Nie, tak już na pewno nie będzie, no.
75 lat wspaniałej historii Rafako odchodzi już praktycznie w niepamięć. Za chwilę ludzie pewnie zapomną o tym. Szczerze powiem Państwu, że ja nie rozumiem, jak można po prostu zapomnieć o tym zakładzie. Nie rozumiem tego. Jak dzisiaj można ten zakład tak zostawić?